Yy, ja bym poleciał górnym, przyspeedrunował Pumą i spróbował A zaatakować. Co ty na to?
Do boju. Nie mam pumy.
Aha, to przykre.
On speedrunuje. Kogo mamy?
Ty, jo, on ma rakiety.
Nie.
Ale i on ma.
Mamy, Niem mamy Niemców i Włochów w drużynie.
Mogą mnie... A nie, dobra, tu już mogą się powoli T trzydzieści cztery pojawiać. Dobra.
To, czekaj.
O! X D, spłonąłem, bo się zająłem patrzeniem w inną stronę i zginąłem od razu. Dosłownie jakiś SARS-CoV dwa mnie zabił.
To raczej artyleria nie.
Albo, albo lepa z lewej, albo tu po naszej prawej coś się tu.
Lepa... Lepa z punktu B.
Ty, tam jakiś Shrekman jest, ja nie chcę nic mówić.
E, tak, znowu dostałem lepę. E, punkt C, tak.
Lepa w nie... Dostał.
Gdzie on jest?
Tam.
Widzę. Jednostka zniszczona.
Elegancko, chłopie, tak się to robi.
Speedrun. Ty, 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 ale zaraz lepę dostanę. Ja zostałem spopielony.
Nie!
M dziesięć.
O nie! Premier, Wie-, premier Wielkiej Brytanii mnie dojeżdża.
Podjeżdżam. Jeśli nie wyrwie szybko pierwszego hita, to ja leżę.
Ja wiem. Grałem to. O! O! Ale ja przebiłem go. Jechać, bo jak się trafi jakiś ciężki, to wiesz, możesz być naszą jedyną nadzieją.
Kawu moment. Bąk.
To.
Tam samoloty jakieś latają. Ała! Skąd?
Kromek? Kromek? No nie wiem, cztery.
E, Abrams mnie, znaczy Abrams, Jezus, Sherman.
Jak mam... <laughs> Abrams!
<laughs> Sherman mnie dojechał. Z, za, zabił mi.
Abrams na trzy siedem.
<laughs> Siedzi za tymi, za budynkami. Dobra, bierę w sumie samolot, będę ich ostrzeliwywał. Zaraz zostanę zniszczony. Idę pomóc, lecę pomóc.
O, a, pro, a propos K W. Siema! E, Sztormgeschütz.
Lecę pomóc. Pelota! Zdechłem.
Ty wezdasz Sztukasa w sumie, bo oni stracili lotnictwo w większości.
Poście tam.
Tylko, tylko nie mam syreny, trochę bieda.
No, nie mam co robić.
O, no ten Crusader, pamiętasz gdzie on był?
E, tak mniej więcej jak ja zdechłem... Nie, nie pamiętam.
Oho. No to pola, polataliśmy, panowie.
Nie, jeszcze...
Polataliśmy.
Zdechłeś?
Nie, ale zaraz zdech.
Co to za pilot?
Woda płonie, ser. Ja chyba obstałem amerykańskie jakieś M szesnaście albo M trzynaście.
To są to są Browningi te pięćdziesiąt...
Hmm, ciekawe.
O, ty, typ za mną.
O, samo... No właśnie tak zauważyłem.
A bo ja na dymie lecę, ja się dziwię, czemu mnie tak łatwo widzą.
No.
Aha, strzelec nie żyje, no to S. On się pali i za mną leci, no to fajnie.
Weź gdzieś mi znajdź typa jakiegoś, bo ja mam artylerię, którą mogę sobie posłać do piachu.
Yy, spróbuj tam za te, za te fabryki tam przy ich spawnie. W sensie, jeżeli możesz tam w ogóle.
Dobra. Mogę.
Byle byś mnie, byle byś tylko ty, ty mnie tą artylerią nie trafił, bo cringe trochę będzie. Tu jest typ. Tu jest typ. O, szwedzka pelota. Nie! A! Żryj! Lecą bomby.
Żryj, żryj kulę.
Dwie!
A, bum.
Cztery!
Trzy.
Wow, dobra. Wow, wow, wow. To ten play of the game.
<laughs> Chłop co zrobił. Tak się kończy, jak się stoi tymi pelotami, pelotami na respie.
O chłopie.
Um, um.
Zaraz dostanę z jakiegoś S U siedem sześć. Będzie koniec imprezy.
E, przeciwko komu? Tak, możesz dostać. Co jest na końcu kolumny? Nie mam pojęcia co.
Nie wiem, ale wiem, że będę musiał strasznie dużo z tego odcinka wyciąć. Nie!
<laughs> Już myślałem, że wywalę jakiś, nie wiem, skryby monolog, żebyś mógł to do odcinka dać. Nieprawda. Nie dasz tego.
Pamiętam co, pamiętasz co mówiłem o byciu niszczonym przez S U?
<laughs> Dostał hita z wieży. Przeżył. To trup.
Ale robię manewr, ale robię manewr. Przestań! Zostaw mnie, szatanie!
Wziąłem czołg wroga, który się schował teraz.
Chłodnica, zbiornik paliwa. Wróg płonie! Przestańcie mnie nie prze...
Jednostka zniszczona. A, ładnie sus. Dostał.
A. Chłopie, jaki tu jest normalnie C Q B masakra. Ja tu walczę dosłownie na dystansie dziesięć metrów od typu.
Ała.
Przestań umierać.
Zresztą dwa zero, skończyło się śmieszkowanie. <laughs> Jak teraz hita dostaną, to już się nie pozbiera. To będzie takie bonk.
Czemu mi tak internet płonie? Halo?
Nie wiem, mi dzisiaj dwa razy wywalił. Więc cringe.
Witamy w Orange, sieci numer jeden.
<laughs> Panca, halt.
Y, uważaj, bo tu masz wrogiego cza- czołg. Tu. I jeszcze właśnie tu jest gdzieś wróg.
Sherman. Nie, Sherman ze sto piątką. Nie!
On płonie, ser.
Właśnie nie płonie. Git!
Ale ty płoń. Tu gdzieś.
Dostał działo.
Jadę ci pomóc.
Wow! Ty! Tak się da?
Y
Nie wiem, ja jadę sztuchem.
Ty, za nami czołg.
Aha. Zniszczyli mi dosłownie wszystko w środku czołgu. Padło mi dosłownie wszystko. Napęd, silnik.
Ale ładny hit.
A? To super.
Ej, bo dlaczego nasz punkt tracimy?
Bo stoi tam Sherman i każdy się boi w niego strzelić.
No to strzelaj.
Ty no czemu o tym nie pomyślałem? Dobra, wyrwał lepę, nie mamy. Co jest najgorsze, zostaliśmy sami.
A. Spokojnie. Mam plan.
Ja, jakiś jeden laść panca i ty. I jakiś średni.
Spokojnie. Nie mam planu.
Oho.
Trafiłem. O, chłop się jeden rozbił.
No nie, przestań istnieć! Pelota, ruski milk truck tam jest.
Gdzie?
Na B właśnie bardzo by mi się przydało twoje działko. Bo... To nie był milk truck! Wow, dobra.
Co to było?
E, a nie, milk truck też tam jest. To była brytyjska pelota, ale tam jest dosłownie ruska ciężarówka z działkiem na, na tyle. Przygwoździli mnie lekko. Dosłownie walę serię tam przede mnie, jak spróbuję marknąć czy coś. Mówię od razu spróbuję, bo nie wiem na ile przeżyję. Łe! Dosłownie taniec z gwiazdami.
Ja ładuję amunicję przeciwpancerną.
Nie, milk truck! Nie, jeszcze jedna. Goście już pelotami jadą wszystko, a ja mam sztucha jeszcze, to jest do wygrania. Wow!
Rozpoczynam manewr nur...
To, to jest właśnie to, co lubię w sztuchu. Dezintegracja pelota. Nie zniszczenie, dezintegracja. Że, że zaraz samolot nie dojedzie.
Fajne krzaczki. Ile za nie dałeś pesos?
Eee, They gave it to me.
Ej. Nie. No.
Nie, nie, sztuch! Chroni się. Aha, no to fajnie.
Zaciekle.
To fajnie.
<laughs>
M dziesięć przeżyła, przeżyła sto pięć milimetrowego kumula-, kumulacyjnego.
Może przeszło przez nią. Better. O, jeden już z naszych zdech. Zaraz ja też zdech.
B T R.
Better. Nie wiem, niech się wróci w moją stronę.
Eee, jakaś szwedzka wersja Panzer trzydzieści osiem. O, dostał. Jak tam twoja czteroosobowa załoga? Dobra, to nie miało prawa wejść. Halo, Gaijin, budzimy się. Nie! Czy on ma sto pięć? On nie ma sto pięć. Ha. To jest teamwork, widzisz?
A ja sobie pol...
Opóźniłem go na tyle, że znalazł się w zasięgu rażenia bomby.
Ja s... Tum, tum, tu, tum, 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 turu, tum, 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 tum.
Jak coś tak brzydkiego może mieć tak dobry pancerz.
Mówisz o tej landrynce szwedzkiej?
A nie, to jest to, jest to francuskie. Bomba.
No to...
A S A czterdzieści, tak.
To mówisz o tej...
Ta, do, dostał, dostał bombą.
To... <laughs>
Znów ta sama sytuacja. Zatrzymuję typa i zatrzymuję go na tyle, żeby dostał z samolotu. Nie!
Chyba mi się dosłownie coś piecze na komputerze.
Ale ja mam farta. Wzięło nowe...
Masz.
I znów to samo. Trzeci raz to samo.
To gdzie my się bijemy? Norwegia?
Eee... Drewniane kościółki, stare domy, góry dookoła, yy, Crusader w krzakach.
Dlaczego nie mogę... A. Chciałem pomóc swoim ludziom w ochronie przed samolotami. Sami se poradzi. Blood Mountain, I am the soldier of heaven.
Szybko. Tak się to robi. Nie, Hezbollah zniszczyli!
Życie to ból. Trafi, trafił mnie w silnik.
No nie! No nie, Matilda Jerzyk!
Nic nie...
Panie Jerzyku!
<laughs> Panie Jerzyku, popieli się. Gdzie ty jesteś?
Panie Hedge, Hedgehog! Panie Jerzyku, nie!
Który jestem w tej w hierarchii? Da, da, Dauna, statystyki.
Trze...
Panie Jerzyku! Pali się!
Trzeci od końca.
Panie Jerzyku, nie!
Dlaczego tak upośledzenie się ciebie ogląda? O.
Nie wiem, ale pan Jerzyk niestety został zniszczony w wyniku starcia z w, siłami pancernymi Wehrmachtu.
Tam czołg, czołg, czołg przed tobą. Nie ta strona, dwa czołgi wroga. Trzy czołgi wroga. Kość.
I ty... Nie, nie przebicie.
Ryby w... Za... O, tam właśnie.
Dostał po wieży.
Prój do niego jak do... Strzelaj z tego, strzelaj z działa.
Strzelać ogniem maszynowym.
Nie masz nowy.
Aha. Aha. Sztuka wabank im Angriff.
Stuka-Verband im Angriff auf bolschewistische Panzer und Truppenansammlungen.
Watero, one, two, wakate, kiwa. <laughs>
Bomba S.
Allah, Allahu Akbar. Pąk. Co to jest za gówno?
<laughs> Hej, proszę mi tu pancer szlafroka nie obrażać.
Pałatka lewupa narzucona na górę.
Tak.
<laughs>
Jest git, jak w Muzeum Wojska Polskiego. M dwadzieścia dwa is no more. Jedzie, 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 jedzie.
Jakaś pilota tam była.
Nie! Halt!
To jest... Człowieku! Pro... Pomóż mi!
Nie ma, robię coś bardzo głupiego.
Sześć...
Zdjąłem ił! A nie, to nie był ił. Już myślałem, że osiągnąłem po prostu szczyt możliwości tego pojazdu.
<laughs>
I jeszcze żyje!
Nie wiem, pilota...
Unieszkodliwiłem dwa samoloty i jeszcze żyje. Panie!
O, w końcu pilota mnie zabiła.
Zaprawdę cud się wydarzył. O, te bomby nie trafią, te bomby nie trafią.
Trzy magazynki.
Nie trafiły. Mówiłem? Told you. Odejdź!
Jadę szturmpancerem.
Aż tak widać?
Szybciej z tą lodziarnią!